Witajcie, jogini. Dzisiaj zrobimy sobie praktykę, gdzie możesz potrzebować dwóch kostek, zwłaszcza takich piankowych, ale te twarde też będą ok, drewniane, zwłaszcza jeżeli będzie Ci zależeć na głębszych wygięciach do tyłu. A jeśli nie, to obejdziesz się i bez kostek. Zaczniemy sobie w pozycji dziecka. Rozstaw kolana szerzej, ręce wyciągnij do przodu, czoło na macie. I zaproś tutaj oddech do Twojego ciała. Zapraszaj go też do tego, żeby zwolnił. I miejmy jedną wspólną intencję dla praktyki, a będzie nią poczucie się częścią wielkiej radości świata. Więc jeżeli jest jakaś pula wesołości, radości w świecie, to poczuj, że dokładasz swoją kroplę, jesteś jej częścią. Nie znaczy to, że nie dostrzegasz ciężkich dni, ale jak to jest poczuć tę wesołość i w ciele, i w umyśle. I z tą radością, również w ruchu, przeciągnij się na lewo, rozciągając prawy tułów. Mocno, mocno sięgając po skosie na lewą stronę, ręce w łokciach proste. I w drugą stronę powędruj na prawo i mocno przeciągnij ręce na prawą stronę. Pośladki ciężkie ciągną w stronę podłogi. I wróć przez centrum, dłońmi podejdź, żeby podnieść się do góry, kolana trochę węziej teraz i sięgnij rękami po boku w dół. Nie musisz dosięgać do podłogi, ale może być, że tak się zdarzy. Wtedy serce najmocniej jak się da wyślij w stronę sufitu.
I na wdechu unieś pośladki, skrzyżuj tyły dłoni. Wdech, jesteśmy tu. A wydech, boczne przechylenie. Wdech przez centrum. A wydech w drugą stronę. Dokończ wydech. Wdech przez centrum, wydech ręce kaktusa i napnij pośladki, wyeksponuj mocniej klatkę. I opuść dłonie, wróć do pozycji 4 punktów. Palce od dłoni szeroko, ale odkręć je na zewnątrz, palce od stóp podpięty i zacznij zataczać kółka dookoła nadgarstków, rozgrzewając przy okazji też stopy. Palce od dłoni silnie dociśnięte do maty i w drugą stronę kółka. I przejdźmy od razu na początek maty, więc maszerujesz, maszerujesz aż do przodu. Daj sobie moment w skłonie, puść głowę luźno do dołu. Cała szyja się wydłuża. I powolutku przeroluj się kręg po kręgu w górę, czując każdy kręg po drodze. Stajemy się coraz bardziej mistrzami błędnika naszej równowagi. Zacznij zataczać kółka barkami, ale stojąc na jednej nodze. I jeśli możesz, patrząc w jedno drishti, jeden punkt, zacznij kiwać głową na tak. Jeśli będzie bardzo dużo turbulencji, to kiwaj wolniej i w mniejszym zakresie ruchu. Zmiana nogi, ale teraz obszerne kółka do przodu. Podnieś drugą nogę, znajdź jeden punkt, w który patrzysz i poroluj głową na nie. Jeśli tobą trzęsie, to tak ma być. Ma to trochę być wyzwaniem dla balansu. I wróćmy do stania. Stopy na szerokość bioder mniej więcej, ugnij kolana i zrób pozycję kaktusa w rękach. Pociągnij klatkę w górę.
I przejdź do skłonu do nóg. Odstaw lewą stopę na tył maty, przełóż lewe kolano na matę lub na kocyk, żeby było Ci wygodnie na lewym kolanie. I tu na wdechu biodra niżej, dłoń w pistolet, wdech. Wydech, wyprostuj prawą nogę i spróbuj pistoletem sięgnąć do prawej stopy. Wdech do przodu, biodra nisko, aktywne nogi. Wydech, wyprostuj prawą nogę, pistolet do stopy. Jeszcze raz. Znajdź swój rytm oddechu. Ręce w górę, przełóż prawą dłoń albo pod prawy bok, albo jeśli masz kostkę do jogi, to prawa dłoń opada na kostkę, a ty przechylasz się przyjemnie z tą wesołością. Pomyśl, jak wiele osób teraz w tym samym momencie praktykuje jogę, ciesząc się swoim ciałem. Jesteś częścią tego ruchu. Zacznij zataczać około 5 kółek lewą ręką, nieśpieszne, czując każdy centymetr. I skręć lewą piszczel na prawą stronę, do boku, wyprostuj prawą nogę, prawa dłoń może zostać na kostce lub na piszczeli do mini trójkąta. No, możesz nawet sięgać do podłogi, gdziekolwiek zakresy proszą Cię o to, gdzie czujesz się radośnie w ciele. I popatrz w dół, przełóż dłonie w dół na matę. Odstaw prawą stopę do tyłu, dłonie trochę mocniej wyciągnięte do przodu niż linia barku. Wdech, przechyl się do przodu. Wydech, zejdź w dół, aż do leżenia na brzuchu. Wdech do malutkiej kobry, barki tył, klatka przód. Wydech, odstaw czoło w dół na matę. Wdech, trochę wyższa kobra, silne nogi aż po pośladki, klatka góra, barki teraz dół. Wydech, opadnij czołem na matę.
Wdech, podnieś się, ale teraz na opuszki palców od dłoni, cofnij dłonie trochę w tył. Wdech, podnieś się wyżej. Jeśli to będzie za mocno, zostań w niskiej kobrze. Wyeksponuj klatkę, nie śpiesz się i powierć trochę na prawo, na lewo. I odstaw brzuch i klatkę w dół. Odpychając się od dłoni, przejdź poprzez kolana do psa z głową w dół. Znajdź naturalne ruchy dla nóg. Może uginasz kolano jedno, potem drugie. Może pobujesz biodrami na prawo, lewo. Cokolwiek, co sprawia, że ty czujesz się radośnie w ciele. I powędruj stopami cała do przodu, aż do dłoni. Wdech, podnieś się do połowy. Wydech, pełny skłon. Jakbyś chciała przytulić nogi. Wdech, góra, unieś klatkę, unieś ręce, dłonie łączą się nad głową. Wydech, dłonie do centrum. Potem ręce wzdłuż ciała. Druga runda, ugnij kolana, może nawet mocniej poprzez podniesienie pięt, ręce kaktusa. Klatka, góra, silne nogi. I wydech, skłon do nóg. Naprawdę chcesz je przytulić do siebie. Obejmij je. Odstaw dłonie w dół, przełóż prawą stopę na tył maty, odstaw prawe kolano w dół na matę. Wdech, ręce pistoletu w górę, biodra niżej, ale siła w nogach, jakby stopy chciały się zbliżyć do siebie. Wydech, wyprostuj lewą nogę, dotknij do stopy. Wdech, góra. Wydech. Ostatnie powtórzenie. Ręce w górę, weź kostkę lub lewa dłoń pod boczek lub na kostce i biodra nisko, a my przechylamy się na lewą stronę. Rozluźnij usta, brwi, żuchwę i dołóż 5 okrążeń prawą ręką.
I skręć prawą piszczel, hop na lewo, wyprostuj lewą nogę, palce zadarte, mini trójkąt. Znajdź jeden punkt, w który patrzysz, drishti, i niech ono tak jakby kieruje Ciebie na pełną świadomość, wyostrzona uważność. I ręce w dół, siup, ugnij lewe kolano, przeciągnij lewą stopę do tyłu i wydech, schodzimy w dół. Wdech, niska kobra, barki tył, klatka przód. Wydech, odstaw czoło na matę. Wdech, wyższa kobra, tu myśl barki dół, klatka góra. Wydech, luz. Trzecia, najwyższa, jeśli chcesz. Dłoń, kroczek do tyłu na opuszkach palców. Podnieś nawet biodra. Trzymaj ściśnięte pośladki i lekkość, lekkość w sercu. I na Twoim wydechu zejdź w dół, odepnij się od podłogi, aż do psa z głową w dół. Podnieś prawą nogę do góry, trzymaj ją prostą, wyciągnij ją mocno, tak żeby poczuć, że lewa noga ciągnie jeszcze mocniej, na tyle. Prawe biodro otworzone. I spokojnym slow motion ruchem przyciągnij prawe kolano do klatki. Niech to podniesie klatkę jakby do kota i zrobi miejsce, by odstawić prawą stopę hop do przodu. Wysoki wypad. Skrzyżuj tyły dłoni. Dociśnij tył dłoni do tyłu dłoni i przechyl się na prawą stronę. Stąd poprzez wojownika 2 ugruntuj lewą piętę, ręce do boku. Przejdź do trikonasany, wyprostuj prawą nogę, wdech, przechyl się na prawą stronę, sięgaj, sięgaj, aż zejdziesz prawą dłonią, czy to na piszczel, czy na kostkę do jogi, czy nawet do prawej stopy.
I tu popatrz wyraźnie na lewy kciuk. I zaczniemy lewym kciukiem schodzić w dół, widząc wyraźnie paznokieć na lewym kciuku. Zrobimy podmiankę. Lewa dłoń chwyta za kostkę, a prawy kciuk przejmuje teraz drogę i patrząc na niego skręcamy się do skręconego trójkąta. Kontynuujemy, schodzimy w dół z naszą okejką, paznokciem i podmiana. Lewy paznokieć przejmuje. Dreszcz cały czas na paznokieć, ale miej też świadomość tego, co dzieje się w scenerii. Więc jakby uważność na to, co patrzymy, ale zauważamy też tło. Nie tylko świetne ćwiczenie dla błędnika wzroku, ale też na uważność. I zostań na moment jeszcze w trikonasanie, poczuj te długie linie. Może promienieją teraz jak radosne słońce. I kolejny wdech podnosi cię do góry. Zakończmy w pozycji bogini, stopy na zewnątrz, dłonie na uda, biodra nisko. Wdech centrum, wydech skręć się. Wdech centrum, wydech mocny skręt. Użyj dłoni, żeby dopchnąć się mocno. Wdech centrum, podnieś się, połącz dłonie nad głową. I wydech, ręce kolistym ruchem schodzą w dół. Winiasa pomiędzy sekwencjami. Wdech może być na kolanach. Wydech w dół, twoje zejście. A wdech, twoja ulubiona pozycja kobry. Lub psa z głową w górę. Wydech do psa z głową w dół. Lewa noga teraz w górę. Długa noga. Otwarte lewe biodro. Spróbuj jak najwyżej możesz tę nogę unieść. I spokojnym ruchem lewe kolano do klatki, slow motion, podniesienie klatki i kontrolowane odstawienie lewej stopy do przodu. Podnieś się do wysokiego wypadu, skrzyżuj tyły dłoni. Poczuj oddech. I na Twoim kolejnym wydechu przechyl się na lewo.
Ugruntuj prawą piętę i przez wojownika numer 2. Do trójkąta wyprostuj lewą nogę. Na Twoim wdechu zacznij się przeciągać na lewą stronę i odstaw lewą dłoń, czy to kolano, udo, piszczel, czy nawet podłoga. Trójkąt. Spójrz na prawy paznokieć i zacznij prawym paznokciem zjeżdżać w dół, aż zrobimy podmiankę. Cały czas widzimy paznokieć wyraźnie, lewy paznokieć przejmuje. I tak kilka razy oddychaj, spokojne oddechy do brzucha. Spauzuj na moment jeszcze, gdy wrócisz do Twojej trikonasany A, tej pierwszej opcji. Długie linie w ciele. Kolejny wdech podnosi się cała do góry, stopy na zewnątrz. Ugnij kolana, pozycja bogini, ale tym razem ręce kaktus. I jeszcze raz wyeksponuj tu klatkę do góry. Nogi silne, jakby pięty chciały się zbiec. A wdech, podnieś się w górę. I wydech, dłonie na początek maty. Lewa stopa do tyłu. Uwaga, przejdź do leżenia na brzuchu. I teraz jeśli masz jedną kostkę, wspaniale. Jeśli dwie, to nawet lepiej. Spróbujemy trochę pogłębić wygięcie do tyłu. Więc tutaj ja roluję sobie jedną kostkę mniej więcej pod przód bioder, trochę do dołu brzucha dochodzi ta kostka i druga to samo. I tu, czy będzie ok przejść do pozycji kobry? Trochę mocniejsze wygięcie, pamiętaj, aktywne nogi, pięty skierowane w górę. A może nawet poczujesz ochotę, by ugiąć jedno kolano, spróbować chwycić za stopę, ugiąć drugie kolano. Wymaga to pewnej dozy balansu. I chwycić za stopę.
Uważaj na oddech, oddech może Cię czasem rozbujać do przodu, ale jak mocno wciśniesz stopy w dłonie, nawet piszczele w dłonie, tym łatwiej Ci będzie. Jeśli jest za mocno, to wejdź do pozycji dziecka. Jeśli jest radość w ciele, to napnij pośladki i rozkoszuj się tym wygięciem do tyłu. I powoli puść. Wróć na dłonie i tym razem ciasno do pozycji dziecka. Udo przy udzie, ręce wzdłuż nóg na podłodze i czoło albo policzek na macie. I powoli przeciągnij się, wydłuż plecy, skręć się na prawą stronę, lewa dłoń na prawe udo, prawa dłoń na macie za nami. Spójrz za siebie i wróć przez centrum, zmień skręt w drugą stronę. A wracamy przez centrum, ale już po to, żeby sobie usiąść. Przyciągnij lewą piętę tutaj do pachwiny, lewa noga wydłużona do boku, lewa dłoń na prawe udo, prawa ręka w górę, znajdź wdech. I wydech, przechyl się do końcowych rozciągań. Jeśli chcesz chwycić za stopę, chwyć, ale spróbuj przeciągnąć klatkę niczym jakby chciała wyjrzeć przez okienko. Albo zostań ze mną wyżej. I wróć. Druga strona. Wdech, prawa ręka góra. Wydech, boczne przechylenie.
I wróć do centrum, żeby przenieść się już w świat relaksu. Leciutki automasaż. Kciukami znajdź sobie tu od wewnętrznej strony łuku brwiowego taką jakby wyspę, takie wyżłobienie. I to jest bardzo wrażliwy punkt. Możesz troszeczkę go rozmasować, robiąc takie kółka dookoła niego. Oczywiście z wyczuciem. I jeszcze jeden świetny punkt dla relaksacji, bo łączy się on ze stymulacją nerwu błędnego, odpowiedzialnego za ten stan regeneracji, chillu, trawienia. Jeśli nie macie długich paznokci, najlepiej będzie, najłatwiej będzie. Małe paluszki wjeżdżają tutaj od wewnętrznej strony małżowiny, takie jakby też mieszkanko, wżłobienie tutaj u nasady ucha. Bardzo łatwo je znaleźć, bo jak idziesz od szczytu ucha, to po prostu zjeżdżasz w dół, aż znajdziesz taką kieszonkę jakby dla tego palca. I tu od razu oba palce zataczają kółka. Mogą być małe paluszki, mogą być też inne. Cokolwiek się zmieści. Jak masz piękne, długie paznokcie, ja nie mam, to możesz też użyć na przykład długopisu, jakiejś takiej zaokrąglonej części. I stąd przełóż dłonie jeszcze raz na klatkę i brzuch. Zauważ, jak się czujesz po praktyce i wróć do naszej intencji. Jesteśmy częścią tej wielkiej radości. Więc jeżeli jest jakaś pula wesołości, radości, cieszenia się życiem w świecie, to my mamy zaszczyt być jej częścią. I masz możliwość kolekcjonowania tych radosnych momentów tak często, jak tylko dasz radę. Jeśli masz moment, przeznacz go na śawasanę, a ja się już z Wami żegnam. Namaste.